Siema widzowie, na 50 subskrybentów będzie pokażę twarz. Zrobię piosenkę, dołączy nowa osoba. Zrobię mu jakby chrzest. Co jeszcze? Co jeszcze? I teraz może być najlepsze. Film, który będzie trwał godzinę 30 przynajmniej. Więc wbijajcie 50 subskrypcji i lecimy. I nie wiem, czy będzie jeszcze dzisiaj film, może będzie. Subskrybujcie! Wbijamy 50 subskrybentów. To było na tyle. Pa!